Dzień dobry, nazywam się Jan Pason, witam na kanale Lingua Latina Pro Omnibus, na którym rozkminiamy szczegółowo różnego rodzaju łacińskie sentencje. Dzisiaj zajmiemy się sentencją Alea iacta est. Zapraszam. Więc zaczynamy sobie od słówka alea. Co to jest alea? Alea, aleae to jest rodzaj żeński, to jest po prostu kość do gry. Czyli taka kość, którą się rzuca, która ma tam sześć różnych stron, jest ponumerowana od 1 do 6. I jaki tutaj mamy przypadek? Tutaj mamy przypadek nominativus singularis, czyli liczba pojedyncza w nominativusie, czyli w rzeczowniku, który odpowiada na pytanie kto albo co, więc tłumacząc, mamy po prostu kość. Słówko iacta pochodzi od iactare, iacto. I nie jest to bynajmniej jakaś trzecia osoba liczby pojedynczej, tylko jest to inna konstrukcja. Iactare oznacza rzucać. I tutaj mamy nominativus singularis participium perfectum passivum. Participium to jest taki stan czasownika, który opisuje jakby co jest w danym momencie robione albo co zostało robione. W tym przypadku przetłumaczenie brzmi rzucona. No, czym jest kość? Kość jest rzucona. No, est na pewno można się domyśleć na podstawie wcześniejszych filmików albo coś, że to nie oznacza nic innego jak jest. Natomiast iacta, no to jest właśnie taka konstrukcja participium. Participare to jest po włosku, oznacza brać udział, natomiast passivum oznacza, że nie jest to stan czasownika, w którym jakby przedmiot w zdaniu aktywnie bierze udział, tylko na tym przedmiocie jakby coś się dzieje, coś się z tym przedmiotem dzieje. No i perfectum oznacza, że to jest w przeszłości, czyli jakby działo, coś było robione przy tej rzeczy, coś się działo z tą rzeczą, a nie coś się dzieje z tą rzeczą. No i est właśnie pochodzi od esse, sum, no i oznacza nic innego jak być. No i tutaj mamy standardowo pierwszą osobę singularis indicativum praesens activum.
I oznacza to jest, więc kość rzucona jest. Aby poprawić składnię, można powiedzieć: kość jest rzucona albo kość została rzucona. Skąd ono pochodzi? To pochodzi z momentu, kiedy Juliusz Cezar przekraczał Rubikon. Więc było tak, że były wojny w Galii i jakby cesarz po tych wojnach w Galii nielegalnie przekroczył Rubikon. Rubikon to była granica, przez którą nie wolno było przekraczać jakby siłami zbrojnymi w starożytnym Rzymie. Ponieważ wszystko na południe od Rubikonu było rozbrojone, to żeby nie było puczu, czyli sytuacji, w której jakiś pretendent twierdzi, że jest władcą i po prostu najedzie sobie na Rzym, żeby zdobyć władzę, to był w prawie taki zapis, że nie wolno przekraczać Rubikonu zbrojnie, czyli jeśli by chciał przekroczyć razem z żołnierzami Rubikon, no to żołnierze musieli zostawić swoją zbroję na północ od Rubikonu, natomiast i wtedy mogli jako cywile przekroczyć Rubikon, tylko że wtedy by to się działo zupełnie legalnie i byłoby czymś zupełnie normalnym. No, celem tego, jak wspomniałem, było, żeby pretendenci do tronu nie mieli łatwo, natomiast Juliusz Cezar, chcąc zdobyć władzę, po prostu przekroczył Rubikon, a zrobił to dlatego, że inni władcy, ponieważ Imperium Rzymskie nie było rządzone centralnie, tylko miało w tym momencie trzech różnych ludzi, którzy zarządzali trzema różnymi prowincjami. Juliusz Cezar zarządzał bodajże Galią, ktoś tam inny zarządzał regionem germańskim, natomiast regionem od Rubikonu w południe zarządzał ktoś trzeci. Nie pamiętam akurat dokładnie nazwiska, ale możecie napisać w komentarzu, jak odnajdziecie. W każdym razie, jak równowaga przełożyła się na korzyść Juliusza Cezara, on po prostu przekroczył Rubikon, podbił Rzym i zdobył sobie władzę. To był początek takiej wielkiej wojny domowej w Rzymie. No i jak został dyktatorem, oczywiście kazał ogłosić siebie dyktatorem dożywotnim, czyli dożywotnio sobie rościł władzę. I zdanie to było już znane dokładnie w starożytnej Grecji, tyle że brzmiało ono troszeczkę inaczej.
Dzisiaj, w jaki sposób można to dzisiaj rozumieć? Dzisiaj się mówi potocznie: kości zostały rzucone, co jest prawdopodobnie błędem, jeśli się założy, że kość się nazywa aleum, co jest oczywiście nieprawda. Natomiast jeśli by liczba pojedyncza kości brzmiała aleum, to wtedy alea byłoby przetłumaczenie poprawne w liczbie mnogiej i wtedy iacta również, ponieważ iactum by wtedy był participium perfectum passivum, tyle że jakby rodzaju żeńskiego, przepraszam, nijakiego, i też by to się zgadzało. No tylko właśnie błąd jest w tym, że alea to jest liczba pojedyncza, więc poprawnie przetłumaczone brzmi to, że kość została rzucona. No i co mamy na myśli, mówiąc, że kości zostały rzucone, albo w tym przypadku dokładnie mówiąc, kość została rzucona? Więc oznacza to tyle, że przekroczyliśmy prawo i nie ma odwołania już, czyli że konsekwencje następują bez tego, że można je w jakikolwiek sposób powstrzymać. No tak było z Juliuszem Cezarym, który przekraczając Rubikon, no wykroczył prawo w taki sposób, że nie może już powiedzieć: przepraszam, ale odwołuję to jakoś, nie przekraczam Rubikonu, poprawiam się. Tylko przekroczył Rubikon i to było takie coś, co niosło ze sobą konsekwencje prawne i dlatego, żeby tych konsekwencji negatywnych nie odczuć, po prostu poszedł do samego Rzymu i kazał się ogłosić dożywotnim dyktatorem. Natomiast można też interpretować całość w trochę inny sposób, ponieważ jak się rzuca kością, no to oznacza, to oczekuje się pewnego przypadkowego wyniku. Jak się rzuca kość, jak się powie, kość została rzucona, no to znaczy, że kość nie jest w ręce. To tak jak poprzednio kość nie jest w ręce, czyli następują skutki prawne, gdzie nie możemy się już odwołać. Podobnie nie wiadomo, co wypadnie, więc oznacza to tyle, że decydujemy się na jakieś ryzyko, podjęliśmy tą decyzję i nie odwołujemy jej więcej. I tu można to, że nie odwołujemy więcej, można też wyprowadzić z tego, że sama kość już się nie znajduje w ręce, więc nie ma nad nią kontroli. To było tyle na dzisiaj. Gratias ago pro attentionem tuam, co oznacza nic innego jak bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Subscribe ad notationes de orationibus consequis, czyli zasubskrybuj powiadomienia o następnych prezentacjach albo przemówieniach bądź omówieniach. Bardzo dziękuję i do widzenia.